Święty przyjdź,
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do tych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp i słuchać namaszczenia Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Amen.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje usta będą owocem Twojej miłości, Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Usiądźcie, moi drodzy, wygodnie. Idziemy w nasze rozważanie. Patrzę na pana Mariuszka, jakbyś poprosił moją siostrę później i wziął jedną dużą lampkę. U mnie na szafie są czerwone duże lampki, dwie, jedna dla ciebie, bo jak będzie ciemno, żebym ja miał coś. Są dwie duże czerwone, siostra, na szafie. Łóżko jest po jednej stronie, po drugiej stronie szafy są gotowe lampy. Gdybyście mieli świadomość, w jakiej bitwie bierzemy udział, jak Bóg działa, to byście posiwieli i pouciekali stąd. Bóg jest nieprawdopodobny. Dzieci, pragnę seminarium, a go nie mam. Czyli ja jestem chory. Chcę mieć kapłana do pomocy, dzieci nie mam. Co mi jest dawane, dzieci kula o nogi, nikt nie chce ze spadochroniarzy iść w systemie. Jedne, co mają dobre, gadanego i zawsze tu na pustelni znajdą słuchaczy. Rozumiecie?
I dziś wymyśliłem, niech podejdzie do mnie pan Jacek z panem profesorem. Jest tu gdzieś? Pan Robert był. Jak go nie, to przekażesz pan Jacek. No panie Jacku, mieliśmy w naszych szeregach różnych kapłanów, ale byli tacy, co byli długie lata, a nie wierzyli w orędziach. Jak myślisz, będzie budował wspólnotę? Rozsadzi. I w związku z tym tobie ufam na 100%, panu profesorowi mam pomysł. Jeśli do nas kapłan przyklei, musi kupić tę książkę. Wszystko dla króla. I wy ich będziecie prowadzili. Jesteście w Akademii Liturgicznej już 7 lat. Pozostali słuchają, będzie to samo. Jak przyjdzie ksiądz, jak chce iść z nami, musi umieć mszę triumfalną, nie, że się nauczy, jak nie chce, to do domu. Kapujecie? Musi przystąpić do żertw, tu mu dacie, gdzie to pisane, rycerstwa, wszystkie inicjacje. Jeśli nie chce, to znaczy, że się on nie nadaje na drogę z nami. Czy pan mnie rozumiesz? Jeśli by ten ksiądz, co dzisiaj przyjechał i nagle powiedział, że chce wchodzić, poprowadzisz go? Czyli dajesz mu książkę i go pytasz, egzamin. Nie, że on przechodzi, chłopie, to bractwo do roboty nie jest chętne. Żebyś, chodzi o naukę. Uczyłem tyle w seminariach dzieci. Wtedy to sobie. Czy pan Jacek rozumie, o co chodzi? O to samo poproszę dzieci pana profesora. No i dzieci, tak zaczniemy, może się uda. Albo za łeb. Ja nie muszę stworzyć seminarium. Ja tylko to przedstawiłem Panu Bogu, że chcę. Kapujecie? Na razie dzieci wszystko baby pitolą, kapujecie? Mam tu kandydata do seminarium. To jeszcze do mnie nie przyszedł, a już go rycerki wszystkie złapały i on też rycerki. Te, no dobra, nie? Te mówiłem baby, wypier, te nie pomaga. Te ona się zgania. Ona wie, jak uformować. Prosiłem kandydata po Patmos, przyjedź zaraz, póki gorące. Proszę księdza, przyjadę na czerwiec. Który pan jak dzisiaj jest? To jest przyjechał na czerwiec? Ja się wczoraj modlę na to, gdzie on jest? Się powiedział mi, że będzie. Ja go dziś zobaczył. Jest. Tak. On będzie dopiero przyjęty 7 września. Dam mu 3 miesiące na znalezienie baby, na szacunek słowa i szacunek mojej osoby. Kapisz po to? Czy słusznie postępuję jako szef firmy? Bardzo. Szef firmy mi dowiedział, dzieci bardzo. Mam pracownika, prosi o tydzień wolnego, że poleci. Ja dzwonię po półtora tygodnia, panie Grzesiu, dzwoni do niego, bo mi dał słowo tydzień. On mówi, on teraz musi odpocząć. No to ja mówię, podziękuj mu. Bo ja o niego dbam jak o syna, a on ma inne pojęcie czasu. Czy kapujecie mnie? Seminarium nie musi być kandydat obecny, przyjedzie do mnie 7 września. Ja mu nie gwarantuję, że tego dnia ja tu będę.
Kapujecie? Bawimy się w system w kuciłapkę. Powiedział mi, będzie na początku czerwca, więc ja mam nadzieję, ogłaszam, przygotowuję. Dziś przyjechał dziś. Każesz mu jutro mieć pani Izoldą mszę świętą o 7:00, on powie, że nie do rady. Rozumiecie? Bo ma jeszcze sprawy do załatwienia. Daj weź go do szeregów. Chłopy, płodzić dzieci, a wtedy rozum wraca. Panie Jacku, Bóg zapłać. To są skutki synodalności i naszych pań, które przywożą. Jakby braciszek był, by spokojnie było. No ale niestety dziś piszczy w trawie, kapujecie, nie? Są nawiedzone i one wiedzą, jak prowadzić pustelnię, nie? Niech mi aniołek stanie tu przy piecu, bo ja chcę chłopu widzieć, bo to widzę jedną plamę i to dalej. Chrzest narodu polskiego rozpoczyna jego narodową drogę zbawienia. Uwolniony mocą Chrystusa. Uwolniony mocą Chrystusa. Co znaczy? Bóg dzieci działa. Magii i zabobonów naród długo jeszcze będzie się kształtował, aby zostać godnym i prawdziwym apostołem wśród narodów świata. Dzieci, ta godzina wybiła. Ten rok wam wszystko pootwiera. Półtora roku temu Bóg po pewnym zdarzeniu powiedział: jutrzejszy dzień nie będzie już podobny do dzisiejszego. Dzieci, naprawdę król na ziemi polskiej działa. Mam newsa, wywiad mi doniósł. Robiłem analizę i powiedziałem jako naukowiec tezę i prowadząc objawienia prywatne, że pan Nawrocki musiał mieć cynk z nieba. Bo nie jest możliwe, żeby polityk zaczynał cytować Pismo Święte w takim trudnym momencie, kiedy przegrywa i jeszcze zapowiada zwycięstwo. Dzieci, mam odpowiedź. Po pierwszej turze wyborów zdradzam tajemnicę wyborczą. Sztab PiS-u pojechał na rekolekcje zamknięte do świętego Andrzeja Boboli. Czy wiecie gdzie? W Strachocinie. W czasie rekolekcji proboszcz Niżny bierze pana Kaczyńskiego na ucho i mówi: był u mnie dziś Andrzej Bobola i powiedział, wygracie wybory.
Zawsze macie problemy, na kogo głosować. Jak wam podpowiadam, to wy wszystko wiecie. Polska jest jedna. Głosować na tamtego. Która? Dzieci. Mamy tyle znaków Bożego prowadzenia. Więc pan Nawrocki miał cynk. Bo nie jest możliwe, żeby takie zdanie powiedzieć. Kapujecie? Z księgi drugiej Kronik, której mało kto czyta. Nawet nie wie, że istnieje. Rozdział 4, nie, 7, werset 14. Poczytajcie to. Dzieci, zaczęło się. Będą teraz dziubkali, że wybory nieważne, że tam gdzieś głosy źle napisali. Dzieci, to jest cała machina, rozumiecie? To będą wszystko mówili. Jakby były lepsze komunikaty, dzieci, to ta machina powolutku zacznie wrzeszczeć. Pani Agnieszka to usłyszała, kiedy się martwiła tego wieczoru, czyli w dzień wyborczy, dobro Polsce zwycięży. Dzieci, czy potrzebujecie większych dowodów na Boże prowadzenie? Nie mam komórki, jest na YouTubie, znajdźcie sobie wystąpienie pana Nawrockiego i posłuchajcie, co on robi. Cytuję dzieci Księgę Kronik. Tego wieczoru zwyciężymy. Miał dzieci pewniaka cynk. Wiecie, skąd jest moja siła? Bo mam cynk. I mam pewniaka, Boga, który mnie prowadzi. To, co ja do was mówię, ja w to wierzę. Ja go tu czuję. Natomiast pozwala diabłowi szaleć, tak jak dzisiaj. Godzina na zjedzenie, kupa i tyle haseł nagle, bum na przesilenie firmy. Kapujecie? Przesilenie firmy to jest tylko po to, żebym ja tu padł. No macie konsekwencje, nie? Kapłan gość wziął odpowiedzialność za księdza. Decyduj, chłopie. No. Co to jest powiedzieć, spowiadaj. <laughs> A później miej lawinę, przyjdźcie, spróbujcie do mnie przyjść. Pokażę wam, który dał zgodę. Jutro bata brać i wieszać, nie? Proste. No tu trzeba, jak mu przyłożycie, to on będzie bardziej roztropniejszy, dzieci. Życie musi wdać w kufer, żeby być roztropniejszym i mądrzejszym. Czy rozumiecie, skąd się bierze doświadczenie? Nie z wystawiania tyłku do słońca, tylko z doświadczenia życiowego. A doświadczenie życiowe najczęściej, panie Robercie, jak jest? Bolesne. Rozumiecie? Doświadczenie życiowe najczęściej jest bolesne. Per aspera ad astra. Przed trud do gwiazd. Nie da się inaczej gwiazd zdobyć. Czy dzieci, jakie cierpienie zapłacili nasi rodacy, wy żebyście wy dziś mogli doświadczać potęgi króla.
<clears throat> Na trzeciego to jest niedziela sierpnia. Dzieci, będę jeszcze wołał o was więcej. Część z was będzie spała tu czwarty, piąty, by zaczekać na 6 sierpnia. Jeśli was nie będziecie, nie będziecie brali udziału w najgłówniejszych wydarzeniach historii Polski. Nie spodziewajcie się tu Marsjan, ani nikogo. Do trędowatego dzieci nie przyjadą, tylko Bóg przyjdzie. Dzieci, historię tworzy Bóg, a nie człowiek. Wczoraj aż się zatrzymałem kilka razy na rozważaniach, gdzie wam pokazałem, że Matka Boża mówi, że historia świata trwa kilka tysięcy lat. Czy nauka Kościoła 6000 nie jest błędna? Jakąś skorupę znajdzie, mówi 5 milionów, tamten 50. Oni są wszyscy epokowi. Jak ja mówię o Bogu, to mi mówią, skąd wiesz. A ja go pytam, skąd ty wiesz, że kamień ma 50? On wie, bo jest naukowcem, bo tak wszyscy mówią. Oto nadszedł czas, aby Polska stała się godnym apostołem narodów. Ale musicie dokonać to, co Matka Boża mówiła, co wam mówiłem w pierwszym kazaniu. Czy chcecie odrodzenia wiary w narodzie? Dzisiaj co mówię Bogu? Chcemy. Jeszcze nigdy w dziejach Europy żaden prezydent nie zaczynał swojej mowy w godzinie powyborczej od słów Pisma Świętego. W Europie. Czy teraz rozumiecie, dlaczego demon jest tak zły na Polskę i na te wydarzenia? Oto Bóg nas prowadzi, abyśmy dzieci stali się Jego dziećmi. Nie odmawia niczego dzieciom Boga, ale dziecko Boga jest posłuszne woli Boga, czyli Jego 10, moi drodzy, przykazaniom. To, co przeżywamy teraz w Kościele, to jest ucisk, jakiego nie było. To się wypełnia orędzie z 2012. Te rządzący, ci co przegrali, oni chcieli zająć się funduszem kościelnym. Ich ojcowie wykradli majątki kościelne. W ramach rekompensaty dali jakieś tam 90 milionów, to i oni mają problem, złodzieje funduszu kościelnego. Kapujecie? Żyją w budynkach pokościelnych, tysiące instytucji państwowych w budynkach pokościelnych, a złodzieje mówią, że Kościół ich okrada.
Jeśli oni okradną do reszty Kościół, następnie kogo okradną? Was. Rozumiecie? Czy wy wiecie, w jakiej bitwie żyjemy? Całe mechanizmy na wylanie tego łajna kapłańskiego pracowali 100 lat. Przepowiedział to prorok Malachiasz. Tam jest dosłownie powiedziane, gnój wasz, cytuję to delikatnie, odchody będą wasze na was wylane. To się teraz dokonuje. Matka Boża mówi, Kościół dopiero w obliczu wielkiego ucisku swej niedoli zrozumie, w czyich rękach się znajduje. To, co przeżyliśmy przez Bergoglio, to apostazja urzędowa, szczyty Kościoła. Szatan zdobył szczyty Kościoła, rozumiecie? Młodzi kapłani wystąpią z Kościoła. Wiecie, ile ich codziennie występuje? Tu obok nas jest placówka zakonna, 5 ich było. Nie Karmel, bo to inna dalej. Dzieci dwóch młodych poleciało. Zagrzał system, no i powiedzieli, że tam będzie ciepło. I zostawili Pana Boga. I to jeden po drugim młody kapłan opuszcza kapłaństwo. I jak dzisiaj przyjąłem kapłana gościa, powiedziałem, żadnej kobiety w pokoju, żadną babą u mnie nie rozmawiasz wieczorem, żadnej kobiety nie spowiadasz wieczorem. Wieczorem to znaczy, że jak słońce zaszło. Czy baby mnie rozumiecie? Ja wam dam wylewność. Ja wam dam wylewność. Od dzisiaj biorę się za kapłanów, za siebie trzymamy system. Dzieci tak blisko łaski, mamy to wszystko stracić? Kończę, żebyśmy doszli spokojnie dalej. Oto Pan Bóg zaprasza nas do dźwigania ciężaru krzyża. Jak myślicie, czy przyjęcie księdza tutaj to nie mój krzyż? A z czego go ubezpieczyć? Jak go zmusić do pracy? Jak to wszystko są z natury mętki, wszystko najlepiej wiedzą. Panie Witusiu, każ mu to na pole prowadzić, połowę skróci, kapujesz? Miałem takiego jednego, biedak błagał o pomoc, był u mnie prawie rok.
Te dzieci to on w konfesjonale, kto się u niego spowiadał, wszystkim odradzał, żeby tu nie przychodzili. To jemu dałem pensję, zrezygnowałem, prałem. Pojechałem do Włoch, dałem mu mów kazania i wystartuj już. Te pierwsze kazania zaczął mówić przeciwko mnie. Więc ja wróciłem, mówię, chyba się już rozumiemy, księże. To, co miałeś, już publicznie powiedziałeś. Goodbye Winnetou. No i pojechał, nie? No goodbye Winnetou, no to dzieci to... Dlatego każdej babie mówię, najpierw go weź do łóżka. Potrzymaj go w pokoju ze 3 miesiące, zobaczysz, jaki robotny. Wszystko ci oczy przejrzą, twojego będziesz całowała po piętach codziennie, po niemytej nodze. Teraz Bóg nas zaprasza do dźwigania krzyża i do udziału w łaskach płynących z odkupienia. Czyli jesteśmy teraz odpowiedzialni za tylu Polaków, za wszystkich, za cały świat. Dlatego dziś Bóg do was mówi, odmawiając Zbawicielowi swojej pomocy, mówi postu, pokuty, modlitwy, codziennej ofiary mszy świętej i adoracji, a także swojego cierpienia, odrzucasz łaskę, którą właśnie do ciebie skierowała opatrzność Boża. A to jest zaniedbanie. Czytałem na naszych orędziach ostatnio przy dzieciństwie, a zaniedbanie gorsze jest od grzechu. O wiele bardziej niebezpieczne niż grzech. Bo grzech wyspowiadasz się, winę i pokutujesz, a zaniedbanie cię utrwala, że tyś dobrze wybrał, że idziesz dobrą drogą. Skutki tego są wielokrotnie większe, aniżeli grzech. Więc dzieci, posłuchajcie uważnie, którzy mnie słuchacie. Jeśli tego nie spełniacie, wy odrzucacie dzisiaj opatrzność Bożą skierowaną na ciebie. Już mi nie pitolcie, że nie możesz pościć. A modlisz się, dziadu, litanią na czas postu? Przecież Bóg powiedział, do ci łaskę. Nie, no to co ty chcesz? Wlać ołów do twojego pustostanu? Odmawiając Zbawicielowi swojej pomocy. Innymi słowy, jest to streszczenie zakonu czasów ostatecznych. Postu, pokuty, modlitwy, codziennej ofiary mszy świętej i adoracji, a także swojego cierpienia, odrzucasz łaskę, którą właśnie do ciebie skierowała opatrzność Boża. Wybierając się na tę drogę, wybierając się na tę drogę, tak samo jak kiedyś wybrała Szymona.
Pytam się z was, kto z was jest już Szymonem? Ręka do góry. Wysoko zakonnicy. Pokuta to jest dzisiaj Szymon. Kto z was chce być Szymonem po tym kazaniu? Ręka do góry. I jest parę osób, cieszę się. Więc dzieci, bierzemy się do roboty. No i musimy to zrealizować. Amen, bo jutro góra Synaj. Czas ogromnej łaski. Pan Mariuszek musi mi to zanieść na plebanię, bo ja muszę wieczorem jeszcze przygotować kazanie na jutro. Dziękuję.